Witajcie. Dziś pokażę Wam Claude Sonnet cztery przecinek pięć, najnowszy i najbardziej zaawansowany model z rodziny Claude cztery. To nie jest zwykła aktualizacja, to rewolucja w sposobie, w jaki sztuczna inteligencja może Wam pomagać w codziennej pracy. Claude Sonnet cztery przecinek pięć to najinteligentniejszy model w rodzinie Claude cztery, jednocześnie zachowując wydajność idealną do codziennego użytku. W przeciwieństwie do swoich poprzedników, łączy w sobie moc obliczeniową z praktycznością. Ale to nie wszystko. Razem z nim poznajcie Claude cztery przecinek pięć Haiku. Szybki, efektywny model do zadań wymagających natychmiastowej odpowiedzi. Idealny, gdy liczy się każda sekunda. Zacznijmy od czegoś praktycznego. Poproszę Claude o stworzenie prezentacji biznesowej. Jak widzicie, w kilka sekund mam gotową, profesjonalną prezentację. Claude sam zadbał o layout, kolory i strukturę treści. Wszystkie slajdy są spójne wizualnie, a treść świetnie zorganizowana. Teraz mogę po prostu pobrać plik i od razu użyć go w pracy. Ale Claude to nie tylko tworzenie od zera. Zobaczcie, jak radzi sobie z analizą i edycją dokumentów. Wgrywam długi dokument P D F i proszę Claude o wyciągnięcie najważniejszych wniosków. Claude nie tylko przeczytał cały dokument, ale zrozumiał jego kontekst i wydobył kluczowe informacje. Oszczędza to godziny pracy przy analizie raportów czy długich materiałów. Teraz pokażę tłumaczenie. Wgrywam dokument po angielsku i proszę o tłumaczenie z zachowaniem branżowej terminologii. Jak widzicie, Claude dostarcza profesjonalne tłumaczenie, rozumiejąc kontekst i zachowując specjalistyczne terminy. To nie jest zwykłe słowo w słowo tłumaczenie. A teraz coś dla deweloperów i przedsiębiorców. Stwórzmy stronę internetową. Proszę Claude o stworzenie responsywnej landing page dla aplikacji fitness. I gotowe. Claude wygenerował pełny kod H T M L z wbudowanym C S S i JavaScript. Klikam podgląd i strona działa natychmiast. Responsywny design, animacje, profesjonalny wygląd. Wszystko w jednym pliku. Claude edytuje kod w locie, bez frameworków, bez komplikacji. Gotowa strona, którą mogę od razu wgrać na hosting. A teraz pokażę Wam coś naprawdę wyjątkowego. Funkcję Skills. To zaawansowane moduły, które rozszerzają możliwości Claude o specjalistyczne umiejętności. Wchodzę do menu głównego, następnie w opcję Capabilities. Tutaj widzicie zakładkę Skills. To tutaj znajdują się wszystkie dostępne moduły specjalistyczne. Dziś pokażę Wam skill o nazwie Canvas Design. Zaznaczam go i klikam opcję Try in Chat. Teraz poproszę Claude o stworzenie profesjonalnej grafiki. Skill Canvas Design pozwala Claude tworzyć piękne wizualizacje, postery i projekty graficzne zgodnie z zasadami profesjonalnego designu. Claude teraz analizuje moje zlecenie i przygotowuje się do stworzenia grafiki. Proces ten może potrwać chwilę, bo Claude pracuje nad każdym detalem. I proszę bardzo, przed Wami profesjonalna grafika stworzona przez Claude z wykorzystaniem skilla Canvas Design.
Zwróćcie uwagę na szczegóły, kompozycję, typografię, wykorzystanie przestrzeni i kolorystykę. To nie jest przypadkowy obraz, to przemyślany projekt graficzny. Claude stworzył pełnoprawną grafikę, którą mogę od razu użyć w materiałach marketingowych, prezentacjach czy na social media. Wszystko dzięki funkcji Skills, która daje Claude specjalistyczną wiedzę z konkretnych dziedzin. Skills to prawdziwa siła Claude. Możecie aktywować różne moduły w zależności od tego, czego aktualnie potrzebujecie. Od designu przez zaawansowaną pracę z dokumentami po specjalistyczne analizy. A gdy potrzebujesz błyskawicznych odpowiedzi, sięgnij po Claude cztery przecinek pięć Haiku. Haiku to mniejszy, ale wciąż bardzo inteligentny model zoptymalizowany pod kątem szybkości. Idealny do chatbotów, szybkich tłumaczeń, prostych obliczeń, czy gdy pracujesz z ograniczeniami czasowymi. Jak widzicie, odpowiedzi pojawiają się niemal natychmiast. Mniejszy, szybszy, ale wciąż niezwykle efektywny. Claude Sonnet cztery przecinek pięć to nie tylko narzędzie, to wasz partner w pracy, nauce i kreatywności. Od prezentacji biznesowych, przez coding, analizę dokumentów, po profesjonalny design dzięki funkcji Skills. Wszystko w jednym miejscu. Czy jesteście deweloperami, marketerami, studentami czy przedsiębiorcami, Claude cztery przecinek pięć dostosuje się do waszych potrzeb, a funkcja Skills otwiera zupełnie nowe możliwości specjalistycznego wsparcia. Wypróbujcie już dziś na claude kropka A I. Jeśli film Wam się podobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał po więcej materiałów o A I i technologii. Do zobaczenia.